Peace and love. Przynajmniej raz w tygodniu w niedzielę gramy dla pokoju i miłości. Hej Karolinka, peace and love. Hej, dzięki. Hej. Hej Calineczko, peace and love. Dzień dobry. Przypominam, gramy dla pokoju i miłości na świecie i na TikToku.
Hej Damianek, Bananek, peace and love, aleluja. Samopoczucie spoko, dzisiaj niedziela, odpoczywam. Witaj, Damianku. Hej Darmar, witaj. Przypominam, gramy dla pokoju i miłości. Hej Aniu, dzień miłej niedzieli. Megowa, tak. Cały czas myślę, Aniu, o tym algorytmie, który likwiduje. Dlaczego ludzie są głupi? Nie, to tylko nasze wrażenie. Ludzie są mądrzy. On się nie nazywa, to piwo nie nazywa się Leszek, tylko Lech. A to są dwa różne imiona. Lech to jest na przykład Wałęsa, a ja jestem Leszek. Balcerowicz też był Leszek. Dokładnie. Przypominam, gramy dla pokoju i miłości na świecie i na TikToku. Dzięki, Aniu. Peace and love. Dzięki, dzięki serdecznie. Naprawdę to miłe z twojej strony. Aha. Słuchajcie. Do godziny pierwszej będzie live u wuja Stare Graty i tam jest do odebrania piesek, który nie ma pana, bo pan zmarł. U Marcina Stare Graty, u Nemezis, u niej w domu. Malik, hej, peace and love. Dziadkom czasami konary płoną, wiesz?
Hey, enjoy. Jesteś 60 i kapusiem, to nie szkodzi. Jeżeli byś zaobserwował coś niepokojącego, pamiętaj, zgłaszaj. <laughs> A ja pewnie mogę jej zrobić kanapkę, herbatę ugotować, a potem to... Tylko że wiesz. Witaj, królowo Aleksandro, peace and love. Ja cię przepraszam, mi się pomyliło to o tym Neronie. To nie jest tak, że chrześcijanie go ukrzyżowali na krzyżu złamanym. To była błędna wersja.
Hej Renia, peace and love. Miłego dnia. Dzień dobry. Przypominam, gramy dla pokoju i miłości. Jeszcze jeden kawałek chyba zagramy, albo dwa i będziemy się zbierać. Przypominam Wam, u Marcina Stare Graty Wuja, czyli Sułtan, jest pies, którego można zabrać, bo jego pan zmarł, a tam w sułtanacie się martwią i u Nemezis na profilu. To znaczy ona jest na live u Sułtana, to tam można tego psa obejrzeć i może dać mu dom. Trzymaj się, Aniu. Peace and love. Miłego dnia. <laughs> Przypominam, gramy dla pokoju i miłości na świecie, jak również na TikToku.
Słuchajcie, przypominam, gramy dla pokoju i miłości. Peace and love. Na świecie i na TikToku. Dobra. Słuchajcie. Kończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że wystukaliśmy odpowiednią ilość pokoju i miłości, żeby starczyło na cały tydzień. Życzę Wam miłej niedzieli, pięknej, wspaniałego tygodnia, żebyście mieli same sukcesy. Peace and love. Pamiętajcie, pokój i miłość. Michale, pozdrawiam. Pozdrawiam Was serdecznie. Miłego dnia i wszystkiego, co najlepsze. Hej.
No co tu jeszcze ktoś? A, moment. Ciotka nietrybiąca, jeżeli na usta człowieka nie widać pokoju i miłości, czy może z nią stanąć twarzą w twarz? Wiesz co, ciotka? Powiem ci tak. Jest taka teoria psychologiczna, która mówi, że jeżeli masz obniżony nastrój, ale staniesz przed lustrem i zrobisz tak, to po kilku minutach nastrój ci się poprawi. Także pamiętaj, że my też nasza postawa Firestarter. No oczywiście, no pokój i miłość dla nielegalnych imigrantów polega na tym, żeby dotrzeć do krajów, z których pochodzą i wytłumaczyć im, że Putin i Łukaszenko chcą z nich zrobić takie mięso armatnie. Także tu pamiętaj, że pokój, jeżeli ty go chcesz zastosować tylko natychmiast, w tym momencie, który nadchodzi, to już trochę za późno. O pokój trzeba dbać z wyprzedzeniem kilkuletnim, kilkudziesięcioletnim nawet, czyli pielęgnować związki przyjaźni. Dobra, także ciotka, mam nadzieję, że przyjęłaś mój punkt widzenia, zresztą to nie tylko mój. Także miłej niedzieli, naprawdę uśmiechajcie się jak najczęściej do innych, do luster, do wszystkiego, co się da. Uśmiechać się i być pełnym pokoju i miłości. Peace and love.